Dobry wieczór, moi kochani. Dzisiaj czy teraz nie będzie czytania, ale mam do Was ogromną prośbę. Wiecie, Pan Jezus powiedział, gdzie jeden lub dwóch zbierze się w moje imię, tam i ja jestem pośród nich. Kochani moi, w naszym kolektywie mamy duszyczki, które <clears throat> potrzebują naszego wsparcia. To są osoby, które mają, jest wiele takich osób, które są w bardzo ciężkim stanie emocjonalnym. Są również osoby, które ciężko chorowały, są po trudnych operacjach. Są osoby, które chorują. Ja myślę, że my, jako świetlista rodzinka, jesteśmy również tutaj po to, aby się wspierać nawzajem. I dzisiaj jest ten moment, kiedy wszyscy tutaj, i mam nadzieję, że będzie nas naprawdę bardzo dużo, przez chwilkę połączymy naszą energię serca, nasze modlitwy, nasze najlepsze intencje o zdrowie dla wszystkich osób, z którymi ja mam kontakt, o których wiem, jak również i pewnie o takich osobach u nas na kanale, o których nie wiem. I dzisiaj wzięłam sobie moją piękną świeczuszkę, którą przywiozłam z Istambułu. Przywiozłam takich kilka właśnie na różne okazje, piękne, zapachowe. Intuicyjnie wyciągnęłam z worka, w których mam ich kilka. Pierwszą mi się okazało, że ona jest zielona, kochani, a mam również w innych kolorach. Zieleń to jest kolor uzdrowienia. I dzisiaj przygotowałam również obrazek Matki Bożej Niepokalanej. I dzisiaj będziemy prosić energię Matki Bożej. Będziemy łączyć się naszą modlitwą z tymi osobami, które są po ciężkich operacjach, aby wrócili całkowicie do zdrowia, aby odnaleźli radość życia. Do osób, które chorują, czy to psychicznie na ten moment, czy fizycznie, również prosimy o łaskę zdrowia. I teraz proszę, kochani, Połączcie się z najczystszą waszą energią, z energią waszego serca i razem ze mną wyślijmy intencje do wszystkich tych pięknych dusz, które są w jakikolwiek sposób połączone z naszym kanałem. Również wy, jeśli macie kogoś w swojej rodzinie, wśród znajomych, ktoś, kto również boryka się z jakąkolwiek chorobą i potrzebuje naszej modlitwy. Włączcie te osoby teraz do tej ogromnej modlitwy całego kolektywu. Matko Boża, Ty, która rozwiązujesz wszelkie supły, weź moje ręce i uczyń je swoimi. Spraw, aby moimi rękami nastała radość, zdrowie i pokój. Boże mojego serca, przez to światło moja intencja do Ciebie płynie. Niechaj stanie się miłość, niechaj stanie się światło. Niechaj jedyną energią panującą w naszym, waszym, ich życiu będzie miłość. Miłość, zdrowie, pokój, harmonia, wdzięczność, współodczuwanie, przebaczenie, skromność, dzielność. Wdzięczność, współodczuwanie, przebaczenie, skromność, dzielność. Wdzięczność, współodczuwanie, przebaczenie, skromność, dzielność.
Dziękujemy za łaskę zdrowia. Tak jest, tak już jest. I za to jesteśmy wdzięczni. Dziękuję Wam bardzo, kochani, że byliście ze mną, że jesteście ze mną. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.